Cześć Skorpiony, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, zrobię taki numer świata, czyli po prostu wyciągnę dla Was runę jako radę jeszcze na ten czas 12 dni sierpnia i zobaczymy sobie co i jak one Wam doradzają. Natomiast ja szczerze mówię, ja nie będę wróżyć, ja po prostu Wam wyciągnę tylko radę, to wszystko. Te z Was, które się czuły urażone tym, że nie było Waszego znaku, trudno, będę robić takie rzeczy, jeżeli będę widziała koszmary senne, generalnie rzecz biorąc, i różne inne nieprzyjemne naprawdę, takie, z którymi ja, patrząc tak naprawdę na te karty, nie wiedziałabym, co zrobić w danej sytuacji. Jest sytuacja po prostu patowa. Będę robić takie, a nie inne przerwy, czyli po prostu nie będę nagrywać tego znaku, bo nie chcę przekazywać dramatycznych rzeczy, na które nie ma wpływu. W danym momencie. Teraz sobie zobaczę dla Was runę z miłą chęcią i nie miejcie żalu, zawsze macie możliwość zadzwonić na prywatne czytania. Jest to zupełnie inna praca jeden do jednego, aniżeli ściąganie albo wchodzenie w energetykę grupy na przykład danego znaku, która jest po prostu no bagnista, tak to można nazwać, tak? Także po prostu moja wola, generalnie rzecz biorąc, i moja też odpowiedzialność za to, co nagrywam, co mówię, co przekazuję. Także akceptacja, tak, puścić to i teraz w tym momencie sobie patrzymy, co one mają dla Was za przekaz. Króciutko, to będzie chwila, moment tak naprawdę. No dobra, po pierwsze generalnie rzecz biorąc wszystko dotyczy emocji, uczuć, spraw, które generalnie rzecz biorąc można nazwać podjęciem wszelkiego ryzyka pod wpływem emocji, właśnie uczuć, pożądania, namiętności, różnych innych rzeczy. Tutaj jest tak samo generalnie rzecz biorąc tak naprawdę porzucenie pewnej formy zobowiązań albo jakby tego, co się powinno na rzecz tego, co się chce, co się pożąda, tak to można nazwać. Dlatego zobaczymy, która runa wychodzi. Moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, od razu mówię, że to będzie wymagało zrozumienia, dobrze? Runa, która generalnie rzecz biorąc informuje, inaczej, chce Wam cokolwiek przekazać, to jest runa Dagaz. Runa Dagaz wygląda jak taka kokardka niby. Zobaczycie sobie na pewno na internecie. Chociaż moment. Moment, zróbmy może w ten sposób. O. To jest runa Dagaz. To jest runa Dagaz. Tak wygląda. Kochani, ta runa informuje o tym, że czas zobaczyć w świetle to, co w tej chwili się dzieje, jakie podjęło się decyzje generalnie rzecz biorąc, w jaki sposób tak naprawdę się postępuje i co za los sobie tak naprawdę wykuwasz poprzez te decyzje, które podjąłeś.
Skorpion, bardzo ważna rzecz. Odwrotność tej runy tak naprawdę informuje o tym, że decyzje, które były podejmowane w ostatnim czasie, a to jest najczęściej informacja o 3-miesięcznym okresie, są po pierwsze, generalnie rzecz biorąc, w odwróceniu to jest energia absolutnego zaślepienia, pożądania, namiętności, wariacji, kompletnego jakby widzenia za mgłą pewnych rzeczy, upierania się przy pewnych sprawach, które kompletnie są inaczej w rzeczywistości tak naprawdę się wyświetlają. Bycia pod przemożnym wpływem tak naprawdę generalnie rzecz biorąc osób, które emitują energię absolutnie zakłócające, wprowadzające na bazie magnetyzmu, na bazie generalnie rzecz biorąc pewnych miłych ciału, że tak powiem, i zmysłom energii, wprowadzają cię autentycznie w błąd, doprowadzą cię generalnie rzecz biorąc, jeżeli nie zobaczysz, szybciutko nie zobaczysz, jaka jest prawda, pod wpływem czego jesteś, na manowce cię sprowadzą w pizdu. I teraz runa, którą mam w ręce, informuje o tym, żebyś odszedł, Skorpionie, od wszystkiego, co jest ciemnością, ale absolutnie i pod każdym jednym względem. Od wszystkiego, co jest ciemną, szarą energią, co jest generalnie rzecz biorąc poparte niezdrowością, że tak powiem. Ale to nie oznacza, że ty masz rzucić na przykład generalnie rzecz biorąc wieprzowinę na poczet rukoli. To tu chodzi o o wiele głębsze tak naprawdę sprawy. W tej chwili jakby to jest taki czas, gdzie dobrze by było, żebyś zrozumiał, że kujesz swój najbliższe 3 lata tak naprawdę los. Jeżeli cokolwiek, Skorpionie, oparłeś na przemożnej chęci uzyskania czegoś, bo tak, bo już, bo natychmiast, bo ja po prostu to chcę, bo ja czuję, bo żądzą tobie właśnie, te żądze. I tak naprawdę podeptałeś to, co było generalnie rzecz biorąc oparte na dużym zrozumieniu emocjonalnym, na dużym zrozumieniu, dopasowaniu tak samo intelektualnym, coś, co było wypracowane przez naprawdę kupę czasu i kosztowało cię być może dużo wyrzeczeń, ale wiedziałeś w tamtym okresie, że to jest potrzebne. Może to być spokój, może to być utrzymanie rodziny, może to być utrzymanie firmy, może to być cokolwiek. Jeżeli ty to przekreślisz na poczet pożądania, przede wszystkim Dagaz w odwróceniu tak naprawdę generalnie rzecz biorąc mówi o pierdolniętym, nienormalnym seksie. Czymś, co generalnie rzecz biorąc jest kwestią, po pierwsze generalnie rzecz biorąc, utraty młodości i chęci zatrzymania jej, po drugie generalnie rzecz biorąc, pod przemożnym wpływem właśnie tego magnetyzmu drugiej osoby kompletnie wyłączone szare komórki, ale jakbyś był przekonany, że to jest tak właśnie, a nie inaczej.
Uprzedzam, doradzam na podstawie tej Dagaz. Zrób wszystko, nawet jeżeli to by był rozwój duchowy, w który poszedłeś i w tym momencie jak nawiedzony idiota generalnie rzecz biorąc, stwierdzasz, że nie wiem, że to jest złe, nie wiem, rodzina, praca, że to, że tamto, że wszystko jest złe, a to jedno jest dobre. Że ty musisz zmienić życie o 180 stopni. Że generalnie rzecz biorąc byłeś na tragicznej ścieżce i tak dalej, i tak dalej. To ja cię tylko uprzedzam o jednej rzeczy. To jest odwrotność runy Dagaz. Jeżeli ktoś coś robi nagle, jeżeli ktoś coś robi w sposób drastyczny, kardynalny, natychmiast, w taki, a nie inny sposób, albo pod wpływem ciemnej nocy, jak złodziej pierdolony ucieka na przykład z domu, z firmy, z czegokolwiek i tak dalej, to to nie są boskie energie, to nie jest na pewno rozwój duchowy, to nie jest na pewno transformacja w dobrą stronę. Ja cię uprzedzam. Proszę, żebyś to wziął pod uwagę. To są moje ostatnie słowa, już nie mam potrzeby jakby przekazywać dalej. To jest najjaśniejsza z run, generalnie, oprócz Kenaz i Sovilo, które stanowią tak naprawdę światło w świetle. Pokażmy wszystko w świetle. I wady, i generalnie rzecz biorąc zalety. Nazwijmy wszystko po imieniu. Bądźmy autentyczni, bądźmy słońcem. Oświetlajmy nawet ten mrok, który generalnie rzecz biorąc chce być nawet mrokiem, żeby było weselej. Dajmy mu to, co dobre, być może dzięki temu w jakikolwiek sposób rozbłyśnie to coś, co jest potrzebne, żeby ten ktoś, czy ten mrok w jakiejkolwiek formie chciał się zmienić, chciał pójść w inną stronę, dobrą stronę, równowagi, balansu, harmonii. Dobra. To jest ta energia. A ty wybierz. A ty wybierz. Natomiast ta runa informuje, że nie jesteś na ścieżce, gdzie podejmujesz decyzję, bądź podjąłeś decyzję, Skorpionie, na 3 miesiące czy na 6 miesięcy, tylko na 3 lata minimum. Minimum. Informuję o tym i to wszystko, co chciałam powiedzieć. Jeszcze jedna rzecz, dobrze, okej. Zaglądnij, z czym kończysz, a z czym powinieneś skończyć. Zaglądnij w siebie, dowiedz się tego. Przyglądnij się, jeżeli rozprasza cię ktoś, jeżeli tak usilnie pilnuje, żebyś ty nie był sam ze sobą, żebyś ty nie miał nawet chwili odosobnienia na to, żeby przemyśleć pewne rzeczy, żeby przestać być pod wpływem danej osoby, pod jej emitowaniem pewnych energii, pod jej przemożną pomocą, nie wiem, jakimś nauką, jakimś biznesem i tak dalej. Jeżeli coś takiego się dzieje, bądź działo w ostatnich 3 miesiącach w twoim życiu, pierwszą rzecz, którą powinieneś zrobić w odosobnieniu minimum 7 dni, minimum 7 dni, 3 dni to jest nic, 7 dni przemyśleć siebie bez uprzedzeń, bez żalu, bez pretensji, bez przekonań, posłuchać siebie, sięgnij do pokładów swojej najwyższej broni, jaką ma Skorpion, intuicji.
Moim zdaniem ona jest zakłócana specjalnie. Buziaki Ci daję serdecznie, przepraszam, ale po prostu ja nie czułam w ogóle, generalnie rzecz biorąc, żeby stawiać te karty i cieszę się, że ich nie postawiłam na sierpień i że nie przekazałam tego, co było tam widoczne. Masz do wygrania bardzo dużo, a uważam, że nawet życie drugiej osoby, tak bym to nazwała, jak nie swoje. Buziaki, trzymajcie się. Filmik na wrzesień już przygotowałam, grupę inną, generalnie rzecz biorąc troszeczkę ściągnęłam, cieszę się bardzo z tego powodu. A w razie W ja po prostu w ten sposób będę działać. Runa rada, do widzenia się z Państwem, nie ma przepowiadania przyszłości. Buziaki, trzymajcie się ciepło i bardzo Wam serdecznie życzę, żebyście w tym okresie właśnie we wrześniu, tą jeszcze końcówkę sierpnia tak samo poświęcili na to, żeby naprawdę mieć czas, żeby się odosobnić, żeby w pewien sposób wyjść spod wpływu wszystkich. Tych, którzy Wam się wydają dobrzy i źli, i pouczający, i niepouczający, i w ogóle, i po prostu mieć czas dla siebie. Jeżeli środowisko, w którym pracujesz albo w którym przebywasz, jest toksyczne i faktycznie może być tam dużo ludzi i tak dalej, w tym samym czasie, kiedy pójdziesz w to odosobnienie, przemyślisz pewne rzeczy, zobaczysz pewne rzeczy, masz zobaczyć pewne rzeczy jasno, klarownie, klaro, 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 to nawet z pracy weź urlop, żeby nie miały na ciebie wpływu żadne osoby. Ok? Buziaki Wam daję, całuję Was bardzo mocno, przytulam Was ogromnie i powtarzam, sięgnijcie do tych swoich mocy, do tych swoich wewnętrznych wielkich mocy, do intuicji, do tego wszystkiego, co jest jasne, klarowne, co nigdy w życiu nie powodowało, że mieliście wyrzuty sumienia, że się czuliście winni, że jakieś żale mieliście do siebie. Wy tak nie postępujecie. W pewnych sytuacjach skorpion potrafi być skurwysynem, ale są rzeczy, których nigdy w życiu by nie zrobił. Buziaki, trzymajcie się, do usłyszenia w następnych filmach albo na prywatnych czytaniach. Pa!